Ostatni poranek na Karimunjawa. Zjedliśmy śniadanie i czekamy na taksówkę na lotnisko. Wczoraj mieliśmy bardzo fajny wieczór. Na zachodzie słońca byliśmy i zdarzyło mi się nurkować wreszcie. <laughs> Bo tu chyba trafiliśmy na najfajniejszą rafę. Nie wiem, tu możesz chyba powiedzieć więcej, bo więcej nurkowałeś, ale no właśnie, miejscami była bardzo, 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 bardzo ładna, kolorowa.
Była podobna.
Z mnóstwem rybek. Nemo takimi dużymi, które podpływały mi bardzo blisko, to było bardzo fajne. No, więc sobie ponurkowaliśmy, byliśmy na wielkiej kolacji.
No, może to
No, <laughs> bardzo dobrej.
na za wielkiej kolacji.
No, ale należało nam się, nie? No, w każdym razie, co, teraz niestety już żegnamy się z Karimunjawą. Bardzo fajne miejsce, naprawdę. Takie spokojne, takie różnorodne. Było tu co robić, było gdzie odpocząć, było coś zobaczyć, więc myślę, że będziemy bardzo fajnie wspominać Karimunjawę. No i co? I lecimy. Wracamy na Jawę.
Do Semarang.
Do Semarang.
Skąd przybyliśmy?
Tak. I tam idziemy na dobre sushi może. Znowu.
Jak będziesz wystarczająco dużo łupów?
Dzieci, a co wy tak dużo tych książek czytacie?
Bardzo dużo.
Tak, dzieci się znowu wzięły za czytanie książek.
Książka nazywa się Angry Bird.
Angry Birds. Ach. Zajrzymy tam.
Fascynująca.
Ej! Ej, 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 ej. Teraz Maja już może next. I next.
A który to dom babci Grażynki?
Babci Grażynki. A nam chodzi o babcię Granę.
<laughs>
A babcia Granny jest w Minecrafcie. Chociaż wy tego nie wiecie, bo my właśnie jesteśmy w Minecrafcie i zostawiliśmy laleczki. Mati zostawił laleczkę swoją, A ja swoją.
Majka, gdzie ty masz łaskotki tutaj?
Ja Ej, ej, ej. Nie, nie.
O!
Chodź. O, mały prawie.
I co? Wróciliśmy gdzie?
Do Semarang.
Do Semarang, portowe miasto. I co będziemy tu robić? Kto wie, kto wie?
Co tu będziemy robić, Maja?
Iść na basen.
Który jest na samej górze.
Na samej górze. Au.
Czyli na 25 piętrze? 6, 7?
To dużo jak na Indonezję.
To dużo jak na Indonezję. Ale idziemy też coś zjeść. Co będziemy jeść? Sushi, sushi.
Sushi i ramen.
Sushi i ramen. Tak. I może coś jeszcze sobie zobaczymy. Jakiś spacer mały. Chodź. Chodź, idziemy.
Jesteśmy już tacy rozleniwieni, że...
A jeszcze rano byliśmy na wyspie. No niesamowite to wszystko.
No, w innym świecie byli. Tam ludzie tak wolno chodzili trochę.
Tu trochę szybciej i głośniej.
Tu trochę szybciej.
Ale też nam się podoba. To idziemy. Wracamy z kolacji i spaceru. Słońce już zaszło. Muezin już śpiewał. Jemy jeszcze deser. Mamy też drugą kolację.
I trzecią, i czwartą.
I trzecią, i czwartą. Kupiliśmy mnóstwo pysznych owoców egzotycznych na koniec. Idziemy teraz do hotelu. Jeść znowu. I na No właśnie.
Basen!
No właśnie.
Basen musi być. Co poradzisz? No idziemy. Go.
A ja nie pamiętam w ogóle, co ostatnio robiliśmy. Ja nie wiem w ogóle, co robiliśmy przez 3 tygodnie. Panie od światła, proszę wyżej, bo zmarszczki mi wyjdą.
Marszczki widać wszystkie, rany.
W moją stronę, proszę. No i co, jesteśmy cały czas w Semarang, jest już wieczór, jutro lecimy do Dżakarty i mamy taki orzeszek na dobranoc.
No, wspaniałe.
Na dachu hotelu jest super widok, jest basen, jacuzzi. Także cywilizacja taka zachodnia dociera do Semarang. I do Indonezji, zresztą widać to też po samochodach.
No, podoba nam.
Panie od światła, kochany, no. Gdzie pan świeci to w to?
Półprofil! Półprofil, profil, profil, profil.
Profil. I teraz Halloween. Oho, nakryliśmy. Znowu książki czytają.
To już kolejny tom chyba.
Znowu książki. Co to, ogniem i mieczem? Majka, oszalałaś? Ogniem i mieczem czytasz?
W twoim wieku?
W twoim wieku?
No tak.
No tak, o czym to jest?
O Jezu, a tam ma chyba tego,
O pipi.
O pipi to jest, no.
Mickiewicza tam ma. Mickiewicz tutaj jest. Ja nie mogę.
Klasyka.
Masakra. Rzucam aparat i idę spać.
Co powiesz?
Co powiem? Jeszcze bym tu trochę została. Teraz bym do tego basenu wskoczyła tym chętniej niż wczoraj wieczorem, bo jest gorąco.
Właśnie. Jesteśmy znowu na dachu, ostatni raz.
No ale niestety musimy się ewakuować, bo za chwilę mamy samolot.
Na lotnisko. I lecimy do Dżakarty.
Czyli nasza ostatnia miejscówka.
Jak oni mówią, Jakarta. Jakarta.
Karta. Ostatnia miejscówka w Indonezji.
W Indonezji. Nie wiem, czy tam będziemy coś zwiedzać, czy tylko sobie po prostu posiedzimy i popatrzymy na lokalesów.
Mhm. No, to by było fajne.
Na takim dużym placu.
To by było fajne. Fajnie się tu ludzi w ogóle obserwuje.
Tak, a my też jesteśmy obserwowani.
Podoba nam się. <laughs> Zdjęcia sobie z nami robią.
Tak.
Nawet z nami, z starszyzną, nie tylko z młodzieżą.
Ale w Dżakarcie już nie będą tak zwracać uwagi na białych.
No, także co, no.
No, goodbye.
See you. No, dzień dobry panowie. Dobry wieczór.
Czy to już się nagrywa?
Tak,
Chyba tak.
O nie.
chyba tak.
<laughs> Ej, jesteśmy na filmie.
Co będziemy robić teraz?
Jesteśmy na pożegnalnej kolacji w Dżakarcie.
Bardzo fancy, proszę serwetki. Piękne oświetlenie, biały talerz.
No, jest talerz nawet biały. To nie jest kurnik tym razem.
Włosy.
To nie są włosy, a to z mojego mikrofonu.
A.
No i co będziemy potem robić?
Pójdziemy na taki fajny plac Merdeka, który jest tutaj blisko. No ale niestety, no nie da się ukryć, że to już są ostatnie godziny w Azji.
Prawdziwej.
Może jeszcze coś nagramy z naszego mieszkanka, które mamy na dzisiaj.
Ale mamy fajne mieszkanko.
Już idą rzeczy.
Mogę powiedzieć już, co piję?
Tak, możesz powiedzieć.
Teh tarik.
Ale to nie jest indonezyjski napój. On częściej go można spotkać w Singapurze i w Malezji, bo to jest taki malezyjski napój.
Nie, bo weźmy go... Czyli herbata z mlekiem. W Chinach też go piliśmy.
Skondensowanym. Często robią to na ulicy i tak przelewają wtedy śmiesznie, tak z wysoka nalewają to.
Przelewają, tak. Takie się robią, takie siury z tego. Ale jest bardzo dobre.
Aż się zrobi pianka.
Tak. No dzieci...
Dzieci przemilczmy może.
Przemilczmy.
Ale po tylu tygodniach picia soków z mango i tak dalej, to...
Mhm. Zasłużyło na kole, a my na teh tarik.
No. Smacznego.
A teraz Maj.
Kwiat z marchewki.
Znowu wjechała laksa.
Mama, mogę sobie zjeść tego kwiata?
Laksa. Czyli creme de la creme.
Mogę zjeść tego kwiata.
Oczywiście.
Jest sote.
Nie, nie możesz, bo ja pierwsza.
Co to było?
Mia goreng.
Nie goreng, klasyczne danie indonezyjskie.
I jeszcze jest
Trochę z kuchni chińskiej.
Witaj.
Czyli
tak.
jak to się będzie po polsku nazywało, nie wiem. To jest kurczak taki grillowany z ryżem, który się gotuje w kokosie.
Grillowany. I z bardzo fajnym, ale takim rosołkiem. O, i Mateuszek ma kwiatek z marchewki.
Kwiatek Ja też. To się je. Idę zobaczyć. Nie, to marchewka.
Wow. To marchewka? Ja myślałem, że to plastik. Majka.
No, tak.
Marchewka. A ja próbuję laksę, uwaga.
Degustacja laksy.
Mhm. O, jaka dobra. Ale ostra, więc dzieci nie będą jadły.
Naprawdę? <laughs> Ty łobuzie.
<laughs>
Stary numer.
Stary numer.
Zamawiasz ostre jedzenie i wszystko zostaje dla rodziców.
Ale tylko laksa. Po prostu uwielbiam.
Pycha.
Mhm.
Musimy w Warszawie poszukać laksy.
Mm.
No dobra, to jemy.
Mhm. Dotarliśmy pod pomnik narodowy chyba.
Tak, to jest pomnik narodowy na Merdeka Square.
Mhm. Miejsce otoczone sporą przestrzenią, takim parkiem. Widać, że to jest takie powszechne miejsce spotkań młodzieży, którzy sobie tutaj siadają, puszczają muzyczkę.
Jak to młodzież zdrowo spędzają czas.
Jak to młodzież. Tak. Ale chyba tam się odbywa też jakaś impreza, bo tak słychać jakieś odgłosy i sporo ludzi tam jest, więc pewnie coś tam się też dzieje w środku.
A wokół jest taka trochę jakby dzielnica biznesowa, nie?
Mhm. Dużo wieżowców.
Są wieżowce już takie powstają, widać takie zachodnie, szklane.
Tak. I nawet światła widzieliśmy. Światła łącznie ze światłami dla pieszych, bo często jest tak, że są światła, skrzyżowanie jest, ale jest tylko światło dla samochodów.
Myślałem, że chcesz powiedzieć, że widziałam tunel, a w tunelu jest nasz pan od oświetlenia. <laughs> Halloween. O, to zgasił światło.
No właśnie. A my ciemne.
Ale ciemne dziewczyny.
A my ciemne.
Co jutro robimy? Co jutro zwiedzamy w Dżakarcie?
No jutro chyba na Karimunjawa <laughs> lecimy z powrotem.
A jutro byśmy mogli pozwiedzać trochę Dżakartę. No właśnie, i co z tą Dżakartą? Ja się naczytałem, że to jest takie przerażające, straszne miasto brudne, w którym nie ma za bardzo właśnie co oglądać nawet, ale chyba to nie jest do końca prawda.
No co z tą Dżakartą? A nie robi takiego wrażenia. Tak.
Nie jest tak strasznie.
Nie jest tak strasznie.
Na pewno są jakieś slumsy tutaj,
Tak, Mateuszowi też się podoba.
ale wygląda jak każde normalne azjatyckie miasto. Z tych takich gorszych, nie?
Mhm. Nie wyróżnia się specjalnie, tak.
Tych takich mniej zaawansowanych.
W sensie negatywnym.
No nie da się porównać oczywiście tego z Singapurem czy Hongkongiem.
Mhm.
Ale nie jest tak źle też, faktycznie.
Ale nie jest tak źle.
Nie jest tak brudno.
No i z Kuala Lumpur też się nie da porównać oczywiście.
No nie, no to są inne rzeczywistości, ale podoba nam się tutaj, nie Mateusz? Mateuszowi też się bardzo podoba.
Są na pewno enklawy bogactwa też. Widać różne domy i tak dalej, takie bogatsze. I slumsiki też są.
I slumsiki też widać, tak. Koło naszego hotelu dużo było takich domków, nie?
Jak jechaliśmy, tak?
Takich dachów też, no. Tak sobie żyją tutaj.
A to nie było koło naszego hotelu.
Koło naszego hotelu widać, ale widać z okna naszego hotelu też te domki takie właśnie, tak bardzo, bardzo ciasno usytuowane i
To było tak z 10 kilometrów, bo jednak ta Jakarta jest gigantyczna. Jest ogromna. Jechaliśmy z jednego lotniska ile? Godzinę.
tak, nawet nie wiem, czy nie dłużej.
No, a na tamto lotnisko też będziemy godzinę, czyli pewnie przejazd przez całe miasto to są 2 godziny co najmniej. Ile mieszka? 30 milionów ludzi w tym okręgu, czyli prawie cała Polska. Nie wiem jak dziewczyny, ale chłopaki mają bilety do Europy i my jedziemy w Bieszczady świętować.
Co?
Szczęśliwy powrót do Polski, do ojczyzny.
To będzie dla mamy.
Proszę pana, jaką pan ma dzisiaj rolę tutaj?
Kucharz, kelner, nie. Nie. Oczywiście nie zapisuję rzeczy, tylko je podaję. Maja zapisuje rzeczy. Ja tylko gotuję.
A, czyli masz jeszcze współpracownicę. A pani ma jakiś ciekawy strój.
Jestem dzisiaj wyjątkowa.
No tak.
Mamy tutaj nasze niektóre pamiątki. To jest słoń taki.
Ganesha, tak?
Ganesha. Widzieliśmy ją z jednej świątyni i dokładnie miała taką figurę.
Mhm. A tu obok, co jeszcze mamy?
Obok mamy
O.
To jest taka mała stupa z Buddą w środku, tak?
Mhm.
Bo to jest pamiątka po świątyni Borobudur, czyli buddyjskiej.
tak.
Mamy jeszcze maski.
Maski, maski, maski.
Takie typowo jawajskie, jawajsko-balijskie.
Jedna przedstawia kobietę, a druga mężczyznę. Nie jesteśmy pewni, ale chyba ta po lewej to jest mężczyzna, a po prawej kobieta. Jak myślicie? Maja, jak myślisz, która to jest pani, a która to jest pan?
To jest pan, a to jest pani.
Tak myślisz, Maja?
Pan ma czuba.
I takiego nie mam pojęcia.
A Maja ma kołnierz też taki fajny. Pożyczyła od Mateusza. Wiemy, czyje to wiemy.
Ładnie trzyma.
A Maja, zakładajcie to.
Możecie grać scenki. Przedstawienia możecie.
Dziś czeka nas ostatnia atrakcja, czyli lot do Kataru i do Warszawy.
Nasze ulubione lotnisko w Doha.
Tak. I co ciekawe, dzisiaj będziemy mieli bardzo nietypowy lot, to znaczy nie lecimy w nocy, tylko lecimy w dzień. I wyruszymy, jest 31 lipca, wyruszymy o 8 rano, czy tam o 9 i przylecimy do Polski i ciągle będzie 31 lipca i będzie wieczór, ale jeszcze mam nadzieję, że zdążymy przed zachodem słońca, czyli nasz lot będzie trwał 16 godzin i cały czas będzie się odbywał w ciągu dnia, także będziemy gonili zachodzące słońce cały czas. Bardzo nietypowo, będzie bardzo długi dzień,
Bardzo długi dzień przed nami, ale bardzo fajny też.
ale będzie fajnie.
No to idziemy.
Maja, czy jesteś gotowa na swój ulubiony moment, czyli na start?
Ja lubię.
Ja też lubię, jak on dostaje takiego dopalacza. Potrzymasz Mateusza albo mamę za rękę.
To jest tabletka.
To jest tabletka na miły lot, tak?
Mhm.
Normalnie mielibyśmy właśnie teraz w Dżakarcie zachód słońca i pewnie byśmy wracali do hotelu na basen, ale niestety już jesteśmy w Katarze, a tu jest jeszcze dzień i to jest która godzina? 14:20, więc za chwilę nasze mózgi zaczną szaleć i dostaniemy jetlaga, porazi nas kompletnie. Także nasz koniec podróży się skończy porażeniem ogólnym.
Ale nie boimy się tego. No co wy, chłopaki.
Ale niestety no, takie życie podróżnika.
Nie wymiękamy.
I to już koniec, tak?
To co, widzimy się w tym samym miejscu za rok.
Koniec. No nie wiem, czy w tym samym miejscu. Może tam nagramy obok.
Macie inne propozycje? Tam obok.
<laughs>
Dobra. Pa!
To...